W moim życiu nie brakowało momentów, w których myślałem, że sobie nie poradzę, że już się nie podniosę. Dziś nie myślę o sobie jako o człowieku niepełnosprawnym. Robię to, co kocham. Gram w piłkę, trenuję, jestem powoływany do reprezentacji narodowej. Wiele udało mi się osiągnąć, ale dalej mam głowę pełną marzeń i ochotę do ich realizacji. Wiem, że mogę je spełnić, bo dziś nie ma rzeczy niemożliwych. Najczęściej jedyną przeszkodą jest nasza psychika. Pokonaj swoje słabości, a pokonasz wszystko.
W górach jest jak w życiu. Nic nie przychodzi łatwo. Żeby coś osiągnąć, trzeba wiele pracy. Czasem jest tak, że każdy krok postawiony naprzód wiąże się z ogromnym wysiłkiem. Wtedy zdarzają się chwile zwątpienia. Przychodzą bardzo często. Coś w środku podpowiada. Odpuść. Po co ci to zmęczenie? Pot. Po co idziesz? Wtedy czuję, że muszę słuchać tylko siebie. Ruszam na szlak. Stawiam krok po kroku i gdy odwracam się za siebie, to wiem, że dobrze wybrałam. Można swoje życie przesiedzieć w domu, widzę takich wielu, w ich oczach nie ma żadnego blasku. Ale można też dać trochę z siebie i w zamian dostać niesamowitą energię i radość z życia. Cały wysiłek przychodzi w jednym momencie. Gdy jestem na szczycie, staję ponad wszystkimi codziennymi problemami, a wielkie kłopoty widziane stąd stają się nieznacznymi drobiazgami. Wszystko zaczyna się układać. Przyszłość? Nie boję się jej. To tylko trochę większa góra.
Całe moje życie podporządkowałem piłce. Kocham to, co robię i dlatego na każdym treningu daję z siebie jak najwięcej. Spotykałem w życiu wielu bardzo utalentowanych zawodników, którzy odpuszczali. Zabrakło im determinacji i nie zdobyli tego, na co ich było stać. Ja się nie poddałem, bo zawsze chciałem się znaleźć tu, gdzie jestem. Nawet najwięksi sportowcy czasem przegrywają. Ich siła polega na wyciągnięciu wniosków i wiary w przyszły sukces. Nikt się nie rodzi wielkim sportowcem, tylko ciężka praca, determinacja i przekonanie o swojej wartości prowadzą do końcowego zwycięstwa. Ważne jest nie przestawać marzyć. Też mam swoje marzenia o zdobytych trofeach, udanych meczach i pięknych bramkach. Trzeba w życiu mieć cel i o niego walczyć.
Dośrodkowanie i jest trzecia bramka, tym razem Chmiel!
Waleczni razem.
Waleczni razem.
Waleczni razem.